Siemanko, z tej strony Direk, witam was w kolejnym odcinku Road to Ronaldinho. Trwa event Future Stars, no i właśnie Brazylijczyk jest w tej drużynie, także spróbujemy go trafić, więc no nie będę przedłużał, po prostu przejdźmy do sklepu. Zaczynamy od tych najgorszych paczek, mam tutaj paczkę z jedną rzadką kartą. Będę wam pokazywał może paczki z minimum osiem cztery, osiem pięć, bo na tym etapie już są ekrany nudne. Kolejna paczka bez oceny ogólnej, znowu coś czarnego. No teraz to Inform będzie. Dobra, tu już jest na pewno Inform, ale nie wiem kto to. Majer osiemdziesiąt pięć. No dobra, będzie do S B C. Myślę, że jedną kartę Future Stars to dzisiaj na pewno trafimy. Może tutaj jakaś kolorowa karta. Kanada, S O, ojej, nie wiem. Dobra, jest Buchanan osiemdziesiąt pięć. Myślałem, że ona ma poniżej ekranów, ale dobra. Czwarta paczka, ta sama z rzędu, cały czas te czarne podświetlenia, ale nie będzie informa, dobra, to będzie Marcos Llorente osiem cztery, dobra, no to mamy osiem cztery teraz i ostatnia rozbudowa, no już to wam pokażę, niech będzie ostatnia, nic ciekawego z tego nie leciało i będzie to Botman, no oczywiście. Teraz trzy z rzędu złote paczki, dobra, mamy niebieską kartę Francja, S P D, dobra, nie wiem czy to, to jest na pewno jakaś babka, nie? Ikona! Nie, to nie ikona. Lemuel. <laughs> Nie, no nie jest ikoną, dobra, nieważne. No dobra, pierwszą kartę mamy, Future Stars. A, to jest wymienna paczka. Quixel ta karta kosztuje dziesięć koła. Kolejna, taka sama paczka, tu już nie ma nic. Będzie to Ruben... Nie, Bernardo Silva? Tak, osiemdziesiąt osiem, no i fajnie. Teraz paczka osiemdziesiąt jeden plus. Nic nie ma. Złota karta Francja, S O... Renard osiemdziesiąt osiem, czyli mamy walkout. Znowu, fajnie. A tu jeszcze mam dwa razy siedemdziesiąt osiem plus. Coś z tego może będzie? Brazylia, S O, Thiago Silva? Bremer. Dobra, niech będzie mega paczka wymienna, osiemdziesiąt dwa plus, Hiszpania. A, Grimaldo. Nie wiem, czy on ma osiem trzy, czy osiem cztery, osiem cztery, dobra. Rzadka paczka piłkarska Elektrum. No znowu nic nie ma. Znowu, no nie gadaj, znowu Bernardo Silva, ja pierdzielę. No dobra, ale nie wiem, czy tu jest wymienny, w sensie. Tak, to jest wymienna paczka, także fajnie, kolejny walkout. Tu już mi zostały paczki z minimum osiemdziesiąt trzy gwarancją, ale tu jeszcze dostaliśmy paczkę napastników i obrońców Future Stars, których będziemy mogli ewoluować, także zacznijmy od obrońców. Aha, bo to jest, nawet nie ma, <laughs> nawet nie mam animacji. Ja ogólnie nie wiem, czy kogoś będę ewoluował. Obrońców to mam za dobrych, żeby tutaj cokolwiek robić. Wezmę tego Asignona na prawą obronę. Nie wiem, może się przyda. Aha, bo tu wszystkie mogę do klubu wysłać. Dobra, nieważne. <laughs> <laughs> Myślałem, że jedną kartę wybieram. Dobra, teraz napastnicy, też bez animacji. Dobra, jak coś, wybiorę kogoś. No, jak te nie trzeba wybierać, to coś tam się w przyszłości może wybierze. Dwa razy osiemdziesiąt trzy plus, tutaj tylko dwa razy. O Jezu, będzie to Bono osiem cztery. A nie, osiem pięć, sorry, jeszcze Jansen. Dwa razy osiemdziesiąt cztery plus. Nie ma nic specjalnego. Niemcy, S P D, Kimmich. Nie, Oberdorf. Także już mamy jeden walkout. No i to będzie jedyny. osiemdziesiąt siedem oceny. Zawodnik osiemdziesiąt pięć plus, nie ma specjalnej. Portugalia, nie gadaj, że znowu Bernardo. Bruno Fernandes, dobra. dwadzieścia razy osiemdziesiąt trzy plus. Zobaczmy. Jest. Jest kolejna karta. Anglia. Bram... O Jezu, bramkarz. Będzie to... Nie wiem. Chyba że podwójny. Tak. I R P S mamy. Mamy jej kartę Toty, ale no nawet nie zamierzam nią grać. I kto będzie drugi? Kto to jest? Risi! Kolejny środkowy pomocnik <laughs> defensywny. Ale no fajnie, mamy drugą kartę. Future Stars, ile on kosztuje? Tyle samo co ta pani. No i ostatnia paczka na ten moment. Tu już nie ma Future Starsa. Niemcy, S P D. Może teraz Kimmich? Tak jest. Kimmich osiem osiem, ale bez podwójnego walkoutu. No ale walkoutów sporo, także spoko. Tak sobie patrzę do S B C, ale niestety nie ma już ikony. Kurczę, zrobiłbym. No następną mam nadzieję, że się uda zrobić. Zrobimy jakieś S B C, ale teraz zagramy meczyk. Sprawdzimy sobie te dwie karty, co trafiliśmy w kwalifikacjach do FUT Champions. Okej, wrzuciłem te dwie karty. Mają tutaj pozycję akurat, także możemy je w jednym meczu obie sprawdzić. Jedziemy z meczem. Solary F C. Mike Maignan, o jest karta Future Stars, nawet dwie. Claudia Pina, Magassa. Jak trafiliście jakąś fajną kartę, to możecie oczywiście dać znać w komentarzu. Dobra, jest Zola i mamy jeden do zera, pięknie. Adama pięknie, ball roll i podajmy do Morientesa, może wygra to, wygrywa to. Cofniemy się, podamy do Zoli i dwa do zera. Pięknie. Szybki będzie raczej ten meczyk, bo rywal jakoś tak nie ciśnie za bardzo. Muszę tak obserwować w ogóle te karty, bo na razie <laughs> szybkie dwie akcje, no dwie bramki, jakoś tak nie było okazji, żeby tak spojrzeć dobrze. O, dobrze widzieć, bo było groźnie. No i tutaj właśnie biegnę tym Rizzim, no i... No niestety nie odbiera piłki, ale <laughs> próbował. O nie, o nie! Dobrze Jaszyn, ale... <laughs> Dobra, mamy szczęście, nie ma bramki. I teraz tam biegnie Vinicius Junior, chyba tą ma tą piłkę, podanie do Zoli i trzy do zera. Pięknie rywal wychodzi. Mamy rage quit prawdopodobnie. Tak jest. O k- <laughs> Tak czułem właśnie, że jak otworzę tą paczkę, to będzie jakaś karta, ale to była tak gówniana paczka, nie spodziewałem się. Lamptey, co? osiemdziesiąt tysięcy kosztuje, ale tu i tak. W porównaniu do tych dwóch trafów za dziesięć tysięcy, osiemdziesiąt to już jest dobrze. A teraz w ramach przerywnika pięć razy osiemdziesiąt cztery plus i dwa razy osiemdziesiąt pięć plus. Tutaj nie mamy niestety. Polska, bramkarz Szczęsny.
I będzie raczej podwójny walkout, bo nie wierzę, że będzie osiem... A ja pierdzielę, dobra. I same osiem czwórki, Boże, jeszcze duplikaty. Może tu będzie? Niestety nie. Brazylia, S O, będzie to Marquinhos, może podwójny? Jest! Mamy podwójny, a z nim Andre Ter Stegen osiem siedem. No bardzo dobrze, bardzo dobra paczka. Dobra, z racji, że trafiliśmy tego Lampteja, no to niech będzie, niech zagra sobie jeden meczek za Kyle'a Walkera. Mam nadzieję, że będzie teraz trudniejsze spotkanie, żeby sprawdzić te karty. I w składzie drugiego rywala jest mal... O Boże, jaki skład. No w porównaniu do tego wcześniejszego to <laughs> przepaść. No nie, i teraz Szewczenko sam na sam, chyba że jeszcze Vidic da radę go... No nie, przesunąłem się niestety. jeden do zera dla rywala. No nie. <laughs> Ale ja się tym razem nie przesuwam i pięknie Jaszyn. Rizzi, podanie do Zoli, do Adamy. Berba spin, aj kurde, prawie. Dobre Rizzi. No i teraz fajnie odebrał tą piłkę. Może Adama z fałsza? A no nie było z fałsza, ale ładnie uderzył. Zola ma takie wrzutki dobre? Wini? Co ty gadasz? Strzelił to <laughs> Vinicius z główki. Dobra, mamy jeden jeden. Dobra, zróbmy ruletkę Zolą. I może Lemel? Nie no, bez przesady. <laughs> I znowu Zola. Może znowu Vinicius z główki strzeli. Zola, dobra wrzutka, ale kurde, on ma te wrzutki bez kitu. No nie, no Graham, ale dobra. Szewczenko! No i znalazł to miejsce. Jeszcze Greedy, no. Dobra, zobaczymy zaraz. Zola, dawaj może! Aj, kurde. No ładnie Donnarumma to obronił i teraz znowu mamy tą wrzutkę Zolą. <laughs> Może się uda. I Teo? No... <laughs> Bez kitu, jakie ładne główki lecą, jak Zola wrzuca. Ło, nie, no to podanie jak znalazł, nie? Znowu Szewczenko leci. No i... A dobrze, Jaszyn, pięknie. Jaki błąd, ja pie... A nie trafia! <laughs> I teraz do Adamy Traore. Wygraj to z Van Dijkiem. Dobrze. I teraz mamy miejsce. Morientes jest! dwa do dwóch, mamy wyrównanie. No nie, Graham. Będzie po krótkim. Ale nie trafia po raz kolejny. Chyba zdejmie ją. No to jak rywal robi jakieś zmiany, to ja też zrobię. Wpuszczę Opendę. Może go opęta. No nie, Zidane. Nie. <laughs> Ja nie wierzę, nie. Trzeci raz nie trafia w bramkę. Takie karty nie trafiają w bramkę. Tragedia. Nie, nie, nie. Biegnij, no znowu. Teraz Stoiczkow. No chyba nie dogonię go, niestety, nie dogonię go, ale albo jednak dogoniłem. <laughs> Może spróbujemy tym Zolą jakąś fineskę strzelić? Aj, no blisko, fajnie ta piłka leciała. Dobra, zaryzykuję, dam jeszcze Bernardo Silva na te ostatnie minuty, może coś z R jeden zrobi. Jest Bernardo Silva. Proszę państwa, on leci z R jeden, proszę, czy on to zrobi? Jest! <laughs> No i zrobił to z R jeden. Mamy trzy do dwóch i mam nadzieję, że już nie stracimy brameczki w ostatnich minutach albo sekundach. Vinicius Junior.
Niepotrzebnie, chciałem anulować, ale nie zdążyłem, bo on tak szybko tego berba zrobił. I niestety, no i właśnie, o tym mówiłem, nie? I znowu Bernardo Silva. Nie gadaj, że on przejdzie znowu wszystkich. Nawet Van Dijk'a teraz przeszedł, proszę, <laughs> co on robi w ogóle? Nie da się go zatrzymać. Dobra, no już za dużo po prostu, mogłem strzelić. Bernardo Silva. <laughs> I on to robi. A nie, jednak broni Donnarumma. I teraz do Bernardo Silva. No wiadomo, on ma ten dribbling i no niestety, kurde, obronił jeszcze bramkarz. Dobra, no spokojnie. No jeszcze, jeszcze do tej doliczonej minuty Griezmann. No niestety. Niestety, cztery do trzech i dobrze, lecisz Traore. No dawaj, no wiem, że cię boli noga, ale dasz radę. No i pięknie. I Openda zrobi to, kurde no. Dobra, nasza, nasza, na spokojnie. Jeszcze mamy ostatnią akcję w tym meczu. Vini. Nie, nie, nie możesz nam zabrać. Dobra, nie ma spalonego, leci Openda. <laughs> On może to zrobić. Dawaj tam Traore. Dobrze, dawaj. Lamptey. Traore, podanie szybkie. Bernardo Silva jeszcze tutaj podanie do... Jest! Mamy to, Rissi. Rissi strzela tą bramkę, no ten gościu za dziesięć tysięcy daje nam wyrównanie i mamy rzuty karne. Openda jako pierwszy wykonuje karnego. Donnarumma pokazuje, żeby... Nie, no ja chciałem strzelić w prawo. Teraz Lothar i teraz prawy... Nie, no będzie lewy dolny. To będzie teraz prawy dolny. Jest! Zostanę teraz w środku. Zobaczymy, może strzeli w środek. Kurde, znowu lewy, ale górny. Lemelo. Teraz lewy dolny. No i dobrze. No jednego karnego musimy wyczuć i będzie dobrze. Środek, teraz strzeli, no i teraz w prawo. Dobra, on chyba nie strzela w środek, chyba nie umie. Teraz Vinicius, nie będzie prawy górny. Pięknie. Dobra, jak teraz nie wyczuję, to będzie lipa trochę. Dobra, nie będzie prawy dolny. Jest! Mamy to. No i Vidic, proszę, tylko tego nie spieprz. Prawy dolny, jest, jest. Stawiam, że będzie prawy górny i... Kurde, no dobrze postawiłem, ale zamulił Jaszyn. Lewy górny. Boże, nie załapało mi. Na szczęście, dobra, teraz mnie gra trochę uratowała. Jaszyn, lewy górny, prawy górny. Teraz proszę, tylko lewy dolny, nie obronisz, kurde. Proszę, wyczujmy tego karnego. Cafu strzela i będzie lewy dolny. Kurde, już myślałem, że to mam, ale niestety Jaszyn nie dał rady tego obronić. No trudno, ale przynajmniej fajny meczek zagraliśmy. Otworzymy sobie najpierw pięć player picków osiemdziesiąt pięć plus. Lecimy po kolei, nie będę robił pięciu naraz. Tutaj lipa. Pik numer dwa. Zobaczmy, czy tutaj będzie coś fajnego. No przynajmniej osiem cztery. Wezmę Rafinhę dla odmiany, Thiago Silva często leci. No to do trzech razy sztuka. Teraz Ronaldinho trafiamy i kończymy odcinek. Dobra, mamy kartę Future Stars, Girma. No oczywiście pewnie kosztuje Quicksell, no ale <laughs> to już jest Czwarta karta Future Stars, jaką trafiam. No szkoda, że no raczej niegrywalna, no. No to może do czterech razy sztuka, zobaczmy. Kolejna karta. No nie, nie chce mi się bawić w duplikaty. Biorę glass, szkło się przyda tam na coś. No i ostatni, piąty player pick i będzie tutaj <laughs> Arnold Schwarzenegger. No i na samo zakończenie player pick z kartą Dynasty Team of the Group Stage lub zimową. Może tutaj Mbappe poleci. Gwarancja osiemdziesiąt sześć plus. Zobaczmy. Może tutaj coś fajnego trafimy. No nie bardzo. Marco Reus no raczej nie jest dużo warty, no ale ma najwyższy overall, więc no muszę go wziąć, nie ma wyjścia. czterdzieści tysięcy, tak plus minus. Okej, także to będzie wszystko na dzisiaj. Niestety nie trafiliśmy Ronaldinho, no ja nawet nie liczyłem na niego, no przynajmniej ma miałem taką malutką nadzieję, że uda się go trafić. No nie oszukujmy się, to jest najdroższa karta z tego eventu, więc szansa na nią to pewnie zerowa szansa jest na to pewnie. No ale trafiliśmy cztery karty Future Stars, to może cieszyć, więc i tak jestem zadowolony. Może komuś z was się bardziej poszczęściło, dajcie znać w komentarzu, tak jak mówiłem, jeśli coś fajnego trafiliście, a ja będę się z wami na dzisiaj żegnał. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!